Witam w kolejnym odcinku z przeglądem oferty Lidla, marki Parkside. Oczywiście przeglądamy narzędzia, nowości, które pojawiają się w gazetkach. Tym razem oferta od 10 czerwca. No i na sam początek już taka mała zajawka tego, co czeka nas w tym wydaniu, w tym tygodniu. Otóż na Dzień Dziecka sporo interesujących rzeczy się pojawiło, a właściwie pojawi. Akumulatorowa ręczna piła tarczowa 40V za 349 zł i 30 groszy. Akumulatorowa szlifierka kątowa 40V za 384,30. Oba te sprzęty 30% taniej. Świetny upominek na Dzień Taty, tak jak tutaj widzicie w tej grafice. Ta ręczna piła była u mnie na kanale, używam jej cały czas, rewelacja. Niestety ja kupowałem dużo, dużo drożej. Za tą cenę naprawdę mogę polecić. Do tej szlifierki jeszcze dojdziemy, za chwilkę będzie szersza oferta, ale tutaj mam jeszcze jedną rzecz ciekawą. Wiertarka stołowa PTBM 400A1 400 W. Fajna stołowa wiertareczka za 370 zł i 30 groszy. No i tak naprawdę teraz przechodzimy już do właściwej oferty. Od soboty 15 czerwca warsztat. Warsztat i narzędzia warsztatowe. Szlifierka taśmowa 900 W. Szlifierka na kablu 149 zł, a więc 50 zł taniej od ceny standardowej. W zestawie dostajemy pojemnik na pył, adapter z reduktorem do zewnętrznego odsysania pyłu, dwa zaciski śrubowe i taśmę szlifierską o ziarnistości 80. <clears throat> Dość niestandardowe ułożenie tutaj tej powierzchni szlifierskiej. Zobaczcie, że rolka prowadząca jest mniejsza, ta z tyłu jest większa. Tutaj też ten czerwony plastik. No, dość niestandardowe zastosowanie i wygląd tego sprzętu. Do tego te dwa zaciski, no <laughs> dość dziwnie one wyglądają. Jeśli chodzi o technikalia, no to prędkość taśmy 240 do 400 metrów na minutę. Regulacja odbywa się zapewne za pomocą pokrętełka tutaj z boku. Wymiary taśmy 75 na 533. Jest to dosyć istotne, jeśli będziecie chcieli zakupić sobie inne ziarnistości, no to tylko w tym wymiarze będą pasować, czyli 7,5 cm szerokie i 533 mm długie.
Poniżej dosyć specyficzne urządzenie, które raczej dla wymagających użytkowników jest przeznaczone, szlifierka wrzecionowa. Mówię tak, ponieważ tutaj zastosowanie tego urządzenia jest doprawdy specyficzne i raczej nie wszyscy będą z niego musieli korzystać. W zestawie dostajemy 4 walce, 5 tulei, taśmę, jednostkę szlifierki taśmowej, ogranicznik, 5 nasadek do stołu, wkładkę i 2 klucze oczkowe. Wszystko tutaj fajnie rozdysponowane po bokach. Cena tego urządzenia to 499 zł. A tak prezentują się parametry techniczne. Wymiary stołu roboczego to 41 na 43 cm, więc jak na tego typu urządzenie dość dużo. Skok oscylacyjny 16 mm. Na kolejnej stronie szlifierka kątowa. Szlifierka kątowa 750 W. No i tutaj szczerze mogę powiedzieć, że dosyć niedawno były te mocniejsze wersje 1200 W za niewiele, niewiele więcej, bo coś w okolicach 100 zł. No tutaj, tak jak standardowa szlifierka, posiada osłonę ochronną 2 w 1, klucz montażowy z dwoma otworami i uchwyt dodatkowy. Fajna, poręczna, mała szlifierka, co prawda moc nie jest najwyższa, ale do prostych cięć w zupełności wystarczy. Prędkość obrotowa na biegu jałowym 12 000 obrotów, uchwyt biegu jałowego 500 W, maksymalna średnica tarczy 115 mm, gwint M14 i długość przewodu 3 metry. Na kolejnej stronie odkurzacz. I ten odkurzacz kilka osób już mi polecało. 1200 W, cena 159 zł. Przewód ssący o długości 2 metrów, całkiem spoko. Dysza szczelinowa w zestawie, końcówka do podłóg, trzyczęściowa rura zasysająca. Przeważnie te odkurzacze mają dwuczęściową rurę, fajnie, bo można dopasować do swoich potrzeb. Papierowy worek filtrujący, worek filtrujący do prania i filtr piankowy do odkurzania na mokro. A więc dostajemy cały komplet akcesoriów. Odkurzaczem tym możemy odsysać wodę lub zastosować go jako dmuchawę. Po prostu przekładamy wlot rury z tyłu. 12-litrowy pojemnik ze stali szlachetnej i uchwyty na przewód, rurę, wąż i akcesoria, tak żeby to nam wszystko nie latało. Poniżej zestaw wierteł za 14,99 i tutaj do wyboru mamy zestawy 5 wierteł do szkła, 4 wiertła wielofunkcyjne lub 4 wiertła diamentowe. Spoko cena jak za tego typu wiertełka.
<clears throat> Na kolejnej stronie dość potężny, bo aż 116-elementowy zestaw wkrętaków i bitów XXL. Sami zobaczcie, jak to wygląda. No, bitów jest tutaj od groma. Są też wkrętaki. Wkrętak do sprawdzania napięcia. No ale może po kolei. Cena 99 zł, czyli 20 zł taniej. No i tutaj w zestawie dostajemy 50 bitów, 20 bitów precyzyjnych, 12 wkrętaków precyzyjnych, 5 wkrętaków krzyżakowych, 3 wkrętaki płaskie, 6 wkrętaków gwiazdkowych, 3 wkrętaki VDE, próbnik napięcia VDE, prosty uchwyt grzechotki, wkrętak precyzyjny z uchwytem na bity, wkrętak do regulacji gaźników z uchwytem na bity, otwieracz do butelek, czemu nie? 2 wkrętaki kątowe i 10 nasadek klucza nasadowego. Na bogato jest tego sporo, wszystko w takim fajnym, gustownym, plastikowym stojaku. Wszystkie wkrętaki poza tym posiadają magnetyczną końcówkę, dzięki czemu wkręcana śruba nie ucieka, tylko trzyma się na końcówce na bicie. Przegrody tutaj są z otwieraniem i zamykaniem typu push, czyli wszystko ładnie siedzi. Jak za 99 zł, fajny pomysł na prezent, jestem na tak. Kolejna strona i kolejne niestandardowe akcesoria. Nożyce do cięcia blachy 550 W za 199 zł. Dość specyficzny produkt dla specyficznych zastosowań. Minimalny promień cięcia 45 mm, rozstaw cięcia 5 mm, wydajność cięcia aluminium 2,5 mm i maksymalna wydajność cięcia stali 1,6 mm przy 400 N na milimetr kwadratowy i ten skrajny 0,8 mm przy 800 N na milimetr kwadratowy. Kolejne urządzenie to wiertnica do betonu 1800 W. Powiem Wam, że sporo takich niestandardowych w tym wydaniu gazetki jest sprzętów. Czegoś takiego jeszcze nie widziałem. 299 zł to kosztuje, czyli 200 zł taniej. No i możemy tutaj obrabiać silikat, mur, klinkier, cegły lub beton. Prędkość obrotowa na biegu jałowym 0,2 200 obrotów na minutę. Maksymalna średnica otworu 12 cm, uchwyt narzędzia 1,1 cala, 32 mm na zewnątrz, długość przewodu sieciowego 3 metry. W zestawie podpora barkowa, tak żeby nam się dobrze pracowało tym urządzeniem, zestaw szczotek węglowych, wkrętak, wąż do wody, Wstępnie zamontowany i walizka. Chyba pierwszy raz widzę sprzęt Parkside'a z podłączeniem do wody. Bardzo ciekawe narzędzie. Czekam za waszymi komentarzami, jeśli ktoś tego używał, bo ja, mówiąc szczerze, jeszcze w sklepie na żywo tego nigdy nie widziałem. Kolejna strona i tutaj zestaw trzech poziomic o długości 50, 60 i 80 cm. I o ile te graniczne 80 i 50 jestem w stanie zrozumieć, no to ta 60 trochę mi do tego zestawu nie pasuje. Chyba bym wolał już taką, powiedzmy, 20, 10, coś mniejszego. Wtedy by był większy sens. No bo ta minimalna różnica między 50 a 60, no ale może są zastosowania właśnie do takich długości. Tak czy inaczej 34,99, czyli wychodzi nieco ponad 12, nieco ponad 11 zł za sztukę. Świecąca powłoka umożliwia łatwiejszy odczyt, także no, według mnie powinno być naprawdę dobrze. Zestaw wierteł lub wkrętaków do bitów i tutaj mamy mnóstwo zestawów do wyboru, każdy za 19,99. Osobiście mogę polecić te wiertła spiralne HSS i wiertła do drewna w tej cenie. Naprawdę warto. Zestaw kluczy nasadowych, 61 elementów ze stali chromowo-wanadowej CRV i stali S2, 99 zł i wszystko w takim gustownym, fajnym etui. Kolejna strona to akcesoria warsztatowe i jest to nowość za 19,99, obcęgi zbrojarskie, klucz francuski, szczypce krawędziowe lub klucz do rur narożnych, tak zwany klucz szwedzki. Sporo tego, cena też nie za wysoka. Poniżej akcesoria do wiertarki za 14,99. No i mnie tutaj najbardziej interesuje ten giętki wałek lub kątowy uchwyt do bitów. Poniżej narzędzie wielofunkcyjne, 13 funkcji w takim fajnym, składanym multitoolu z etui na pasek oraz uchwyt lub zestaw uchwytów magnetycznych. I to bardzo, ale to bardzo mi się podoba. Czekałem za tymi uchwytami. Do wyboru mamy zestaw 4 mini magnesów spawalniczych, przełączalny magnes spawalniczy, podwójny magnes lub kątownik magnetyczny. Szczególnie kątownik przyda się na pewno. 19,99 jeden zestaw. Także jeśli ktoś spawa, no to jest to dobra okazja, żeby zaopatrzyć się w te dodatki.
Po prawej stronie nieco ubrań, spodenki robocze za 49,99 oraz skarpetki robocze Caterpillara. Ale to, co nas interesuje bardziej, to kolejna strona i mnóstwo, mnóstwo skrzynek narzędziowych Patrola. Chyba pierwszy raz taka oferta się pojawia. Ja dawno, dawno nie widziałem już osobnej oferty na skrzynki. Czego my tutaj nie mamy? Do wyboru, do koloru. Mamy na przykład skrzynkę na narzędzia Formuła S Alu 500 49,99. Semi Profi Alu 20 za 89,99 z czterema organizerami w pokrywie, głęboką tacką z uchwytami na bity i trzema pojemnikami. Jest taka prosta skrzynka na narzędzia 12 Optimo SP za 17,99. Jest ta żółta, fajna skrzynia Profi 20 Carbo, bardzo dobrze wykonana i jej nieco tańsza wersja Semi Profi 16 Carbo za 34,99. Ja mogę też polecić właśnie tą Alu 500. Spoko, w niej się przenosi różne graty, jakieś mniejsze elementy i cena też rewelacyjna. No i to byłoby miłe zakończenie tej oferty. Według mnie całkiem spoko. Dużo nowości, dużo ciekawych i interesujących narzędzi się pojawi, więc myślę, że będzie w czym wybierać. Dajcie znać w komentarzach, na co czekacie, co spodobało Wam się najbardziej. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Cześć.